Unia Europejska intensyfikuje działania w zakresie sztucznej inteligencji dzięki inicjatywie InvestAI, która ma na celu zgromadzenie dwustu miliardów euro na inwestycje w tę kluczową technologię. Planuje się utworzenie czterech gigafabryk A I, które będą czterokrotnie większe od obecnych, wyposażone w sto tysięcy najnowocześniejszych chipów. To nie tylko zwiększy naszą konkurencyjność, ale także umożliwi rozwój zaawansowanych modeli A I w medycynie i nauce. Inicjatywa opiera się na partnerstwie publiczno-prywatnym. Dzięki temu zarówno duże, jak i mniejsze firmy będą miały dostęp do nowoczesnej infrastruktury. Finansowanie pochodzi z unijnych programów, a państwa członkowskie mogą dodatkowo wspierać projekt. Ursula von der Leyen podkreśla, że sztuczna inteligencja ma być siłą na rzecz dobra i wzrostu. W obliczu globalnej rywalizacji z U S A i Chinami, InvestAI nie tylko przyspieszy rozwój technologii, ale także zapewni, że korzyści z A I będą dostępne dla wszystkich obywateli, przy zachowaniu europejskich wartości i standardów etycznych.